Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Bądź spokojny, spokojna, to tylko przystanek, mała przesiadka. Za chwilę wsiądziesz do właściwego pociągu. Są takie momenty w życiu, że wydaje nam się, że to nie jest jeszcze to. Ani ta praca nie do końca to jest to, co nas kręci, ani ta osoba, z którą aktualnie się na przykład spotykamy, to nie jest, nam wydaje się, ta właściwa, ta jedyna. Czasami jesteśmy nie w tym miejscu, w którym chcemy, nie żyjemy na własnych warunkach. Jeżeli to czujesz, to na pewno jest prawda, dlatego że ty w środku najlepiej wiesz, co jest dla ciebie dobre, co jest dla ciebie złe, kto jest dla ciebie dobry, kto jest nie do końca. Natomiast spokojnie się zastanów. Dobra, to czego ja chcę? Co mi się podoba, co mi się nie podoba. I zacznij od tego, że ciesz się tym, doceń to, poczuj wdzięczność za to, co już masz, kogo koło siebie masz. A to, co ci się nie podoba, to zaakceptuj i pomyśl sobie, no dobra, ale ja chcę coś innego. I stwórz sobie taką jasną wizję. Kogo chcesz, czego chcesz. A tak będzie. Jeżeli w to uwierzysz, to bardzo szybko się tak stanie. Z całego serca takiej wiary w siebie, w swoje możliwości i takiej umiejętności cieszenia się z małych rzeczy. Życzę, to jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.